Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. W dzisiejszym poradniku chciałbym Wam zaprezentować, jak wgrać moda do Metina 2 PL, którego instaluje się przez GameForgeLaive. Niektórzy mówią, że się nie da, bo sam to sprawdzałem, pytałem się ludzi, ale to jest praktycznie to samo. Pobieramy moda Metin2 mod.pl ze strony Metin2 mod TK, link będzie w opisie, i uruchamiamy. Akceptujemy, wybieramy miejsce docelowe, tam gdzie pobieraliśmy Metina. U mnie to mój komputer, dysk C, Program Files i Metin2. I klikamy wypakuj. Gdy nam to się wypakuje, wchodzimy w ten folder. I teraz Metina odpalamy przez oto ten Metin2 mod launch. Możemy wybrać opcję autologin, gdzie wpisujemy login, hasło, serwer, zaznaczamy autologin i klikamy save. Gdy to zrobimy, po prostu później będziemy klikać start mod, Metin nam się włączy i będzie logowało nas automatycznie na naszą postać. Więc dziękuję za obejrzenie, zachęcam Was do obejrzenia innych filmów, zasubskrybowania mojego kanału, dania łapki w górę. Pamiętajcie też o komentarzach, czy to się przydało i czy pomogłem.